Świetnie spędził ten czas, więc proszę bardzo podziękować nam szczególnie księdzu, który zabrał tu nas. Dziękuję bardzo. I raz, dwa, trzy, cztery. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej, dobrze było, dobrze było, dobrze było nam. Hej, dziękujemy wam. Hej, dobrze było nam. Hej, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej! Zabrali nas tutaj rodzice, mama i babka, i pani Dominika, i wszyscy inni. Było nam super, obiady też dobre. Czasem się rozlewały, ale to nic. Było super i pani Beatka super zapodała, a pan, nie pamiętam jaki Paweł. Paweł super obiady robił nam. Plaża też spoko, pani Paulina została tam. Obraziłam na nią się, bo nie mogłam też, ale trudno. Wiem, że to widzisz i doigrasz się, bo tak nie będzie. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej, dobrze było, dobrze było, dobrze było nam. Hej, dziękujemy wam. Hej, dobrze było nam. Hej, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej! A teraz wracamy do Krakowa i trochę, no smutno mi, no bo fajnie było, ale się skończyło. Ale plaża i tak była i meleksy, i był też statek i fale. I ta głupia czerwona flaga, przez którą nie mogłam się kąpać, ale i tak było spoko, no i trochę czasem ochrzanu, ale to nic, bo i tak było super, ale ja przypominam, że to wszystko pielgrzymka. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej, dobrze było, dobrze było, dobrze było nam. Hej, dziękujemy wam. Hej, dobrze było nam. Hej, dobrze było, dziękujemy, dziękujemy wam. Hej!